Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Chunkblocka na serwerze grzybcraft. Yy, słuchajcie, sporo się zmieniło na mojej wyspie. Chociażby wykluł się kolejny kurczak. Wreszcie się udało wyrzucić z jajka. Tym razem nie. A tu, co w sumie jedna z najważniejszych rzeczy, tu powstał domek, oto słuchajcie. Taki oto domek. Zbudowała go dla mnie Skela, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i słuchajcie, no, włączę shadery, a wy, proszę was, ocencie w komentarzach, co o tym domku myślicie, czy według, czy według was jest ładny. Mi się podoba, ale bardzo bym chciał też waszą opinię zobaczyć. Czy według was ten domek jest ładny, w miarę przyzwoity, czy wyszedł Skeli ładnie. Yy, Większość z was pewnie Skelę pamięta z poprzednich edycji jako adminkę oraz budowniczą. Taki oto domek w środku, on jeszcze urządzony nie jest, to jeszcze wymaga trochę pracy od środka. To, to dzień się zrobił teraz, czy noc się robi? Chyba się dzień robi. Tak, zdecydowanie. Więc tak oto wygląda ten domek. Dalej, wyrównałem prawie całą wyspę do poziomu tego, do poziomu sześćdziesiątego siódmego. Mniej więcej, w ten, mniej więcej taki poziom będzie. sześćdziesiąty siódmy, sześćdziesiąty ósmy zazwyczaj, jak sądzę. Shadery już wyłączę. Na takim poziomie mniej więcej będę tę wyspę starał się utrzymywać. Prócz takich poszczególnych elementów pojedynczych, takich jak są o tutaj, czyli tu stoi domek, ponieważ tu w tym miejscu jest magazyn, a tu w przyszłości powstaną farmy. Tu gdzieś na pewno coś się z lodem zrobi, żeby się lód tutaj tworzył. Jak widać, również są posadzone bambusy. A nie, to chyba w poprzednim odcinku mówiłem o bambusach. Tak czy siak są, no są bambusy w każdym razie posadzone, rosną strasznie szybko. Yy, zaraz wam wyjaśnię, dlaczego mam syf w ekwipunku. A jeszcze do tego, na to przyjdzie czas. Yy, tu sobie trochę trzciny postawiłem na razie, głównie dlatego, że na czanka potrzebowałem. Rozkopałem piasek. Yy, i, i właściwie na razie tak to tu wygląda. Yy, kaktusy również posadziłem. No i na zewnątrz chyba tyle. A i słuchajcie, jak wejść też do tego magazynu, który był tu jeszcze tydzień temu, to jest nagle za zamknięty. Początkowo to było tu otwarte, ale zrobiłem szkło, ponieważ, uwaga, uwaga, Panda zrobił mi takie oto super wro- wrota. Jakie one są fajne. Po prostu mistrzostwo. Mega. Dla, według mnie naprawdę mega. Bardzo mi się podobają. Tu w środku jeszcze są kontrolki, czy drzwi są zamknięte czy otwarte. No super. To jest tak zrobione tymczasowo, dopóki czegoś le lepszego się nie wymyśli. Od środka to wygląda do bani. Od zewnątrz jeszcze źle nie jest. No ale no cóż, aż z kolei szyby się źle przyczepiają. Więc dalej jest tak sobie. Yy, w ekwipunku mam syf, ponieważ ostatnio kilka razy zginąłem. Ale dobra, słuchajcie, dzisiaj otworzymy aż trzy czanki. Trzy czanki otworzymy. No, jak dla mnie super. Ale do tego przejdziemy za chwilę. Wejdźmy jeszcze sobie na zewnątrz. Na zewnątrz. Kolejnego królika nie zdobyłem na razie, no dobra. Tu stoi sobie skrzyneczka, ona była używana na live'ie do losowania zwycięzcy rangi spośród donatorów. Tego chyba wam nie pokazywałem. To słuchajcie, jest kolejka. Magiczna kolejka do kopalni, a raczej z kopalni. Te schody są na razie jeszcze do ogarnięcia. To jest kolejka z kopalni, która... O, tutaj jest, o, żywy wagonik ze skrzynią, który sobie jeździ w tej weftę. O nie. Wyrzuciłem kilof. Uuu, coś mi wyrzucił. Feather, feather falling, spoko. Generalnie do czego mi to służy? Przede wszystkim chodzi o to, że jak skończy mi się nagle miejsce w ekwipunku, a sobie kopię, to wsadzam do wagonika ze skrzynką itemy niepotrzebne. Stawiam jeden węgielek tutaj i to już mi jedzie na górę. A że mi złota brakuje, to to mi się opłacało dużo, dużo bardziej. Generalnie słychać na pewno tutaj potwory. Tu leży z kolei trochę lutu z potworów, bo otóż... No nie tu, ale tutaj powstawać zaczął mob grinder. O nie! Jezus Maria. Może jednak... Na razie tak po prostu sobie spadają i w większości giną. Ten mob grinder jest jeszcze do ogarnięcia. Po otwarciu chunków oraz ewentualnych skrzyneczek zajmiemy się tym mob grinderem, aby on był po prostu do ekspienia. No dobra. O kurczę, wiedźma. Giń.
Dobra. Zajmiemy się tym w spokoju. Na razie jest zrobione tylko tak, żeby po prostu leciały te, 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 te potwory i żeby coś z nich zdobywać. To jest taka dziura. Ja tu zginąłem przez nie chwilę temu. A zresztą nieco wcześniej była jeszcze lepsza sytuacja. Tylko ja to miejsce bym musiał znaleźć. To było tu? Tak, to było tutaj, tak. O. A ty tu, kolego, czego byś chciał? Giń. Giń. Tu jest ten mob grinder. Ja potem, kopiąc ten mob grinder, wypadłem do tej kopalni. Nagle zaczęły mnie mordować potwory i bić i w ogóle. I w pewnym momencie... No i po prostu zacząłem stąd uciekać na flyu. Poleciałem sobie. I tak, i tak walczyłem z tymi potworami. No i, i zginąłem. Zestrzelił mnie szkielet. I prawie wszystkie itemy spadły mi do próżni. Więc dlatego nie mam, nie mam swoich dwóch kilofów z mendingiem, w tym jednego ze szczęściem. Nie mam miecza swojego, nie mam praktycznie nic, co było ważne i cenne. No straciłem to wszystko. Po tej sytuacji Fesiu dał mi troszeczkę skromnych datków. Mm, dał mi parę diamentów, chyba tę łopatę, co jakieś tam jeszcze kilka bajerów fajnych. Już nie pamiętam. Nie zapisałem sobie, co to było dokładnie. I niestety zapomniałem już szczegółów. Gdzieś jak tam, tamto jeszcze zejście do kopalni będzie jeszcze do ogarnięcia. Ono jest w trakcie prac właściwie, że tak to określę. Dobra, do segregacji. Ja to tu sobie powrzucam i ogarnę we własnym zakresie. I otworzymy zaraz czanki. Mm, ale nie, monetki tam nie. Poproszę. Tutaj monetki. Dobra, weźmy monetki i grzybki też. Pootwieramy jakieś mm, skrzyneczki. No i oczywiście czanki. I to najważniejsze. Żeby otworzyć właśnie czanki. Dobra. Mm, ukośnik czanki. Ale najpierw, najpierw chodźmy tutaj. Nie, najpierw do hodowcy złotych grzybów. I dokupmy więcej złotych grzybów. Mam... Oj, przepraszam za to upnięcie. Sądzę, że było słychać. Yy, słuchajcie, ostatecznie nie wydawałem złotych grzybów na mm, spawner ani jajka krówek. Tylko po prostu handlowałem z graczami. Więc uwaga. Co, skąd mam? Skóra, szesnaście skóry za sto sześćdziesiąt dolarków od Pandy. Tak, Panda również gra tutaj na survivalu typowo i on mi to sprzedał. Mm, dalej. Yy, co tu jeszcze?
Yy, chwila. Yy, siemajo, dał mi... Znaczy nie dał, bo to na H. Na H od niego kupiłem stack kaktusów za dwadzieścia dolków. Mm. Warto wspomnieć, że obok ktoś miał w, za piętnaście dolków pięć sztuk, więc w ogóle nieźle. W każdym razie kupiłem te kaktusy i od razu właściwie miałem, ale i takie sobie posadziłem tę resztę. Sharpness dwa kupiłem za sto dolarków od kotelox kropka p l. O ile się nie mylę, on chyba dostał bana? Coś tak mi się kojarzy, on, on chyba bana dostał chwilę potem. Ale tak czy siak zaoszczędziłem sporo, bo z tego co wiem, Sharpness dwa jest warty więcej. Dalej, y, od Alana dwadzieścia kupiłem slime bloki po dziewięćdziesiąt za sztukę. Trochę z tego co wiem przepłaciłem, ale trudno. To byłoby potrzebne na y, wrota, które mi panda robił, ponieważ zależało mi, aby zbudować je z moich surowców. Co to był za dźwięk? Nie mam pojęcia. I to chyba tyle z tych... Co to jest? Wy to słyszycie? Co to za dźwięki? Dobra, ja nie ogarniam. Więc tak coś... Ja to słyszę. Wy też to słyszycie? Założę się, że to mnie panda troluje i prankuje. Z- jestem w stanie się o to założyć. Dobra, klucznik. Zamorduję. Jedną skrzy... Uuu, ale bym zrobił, co? Jedną skrzynkę srebrną sobie otworzymy. Na złotą nas na razie nie stać. Oraz górnicze. Najpierw polecimy z górniczą. Będzie sobie... O, dzień dobry, Nutella. Dzień dobry, panda.
Dzisiejszy lód ze skrzynki górniczej uważam za genialny. Nie mam pojęcia, skąd wzięły się w moim ekwipunku srebrne nogawice. Wydawało mi się, że one wypadają tylko ze, ze skrzynki srebrnej. Ale nie, srebrne nogawice są tu. Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, ze srebrnej. Tam są, tak, tam były one, przepraszam. Srebrne, srebrne nogawice mi skądś wpadły do ekwipunku. I mimo wszystko sądzę, że ktoś mi to rzucił. Podobnie jak te V I P diamenty. Nie mam pojęcia kto. Dziękuję. No, normalnie bym odrzucił i oddał, bo takich datków to ja nie chcę aż tak bardzo. No ale dobra, nie mam pojęcia, kto to był, więc niech będzie, dziękuję. Yy, co mi wypadło? Fortunka jeden, szesnaście rud diamentów, szesnaście rud yy, złota, górnicze złoto, dość sporo expa. No właściwie tyle ciekawych rzeczy i kluczyk do skrzynki zwykłej. Oj, nie to. Zaraz ich pobanuję za to przeszkadzanie mi. Zobaczmy, co jest w zwykłej skrzynce, co nam wypadnie. O nie, beznadzieja. A dalej był klucz do srebrnej. O nie, ale dobra. Srebrna. Lecimy. Niech będzie coś super. Eee, tak se, tak sobie, tak sobie. Beznadziejnie. No dobra. Bywa i tak. Dla bezpieczeństwa udajmy się na dom. Otwórzmy wrota. I odłóżmy to, co cenne. Ja to sobie potem posegreguję, o to się nie obawiajcie. Ach, genialny jestem. E, nie to. To podkładam, to podkładam. I podkładam również to. I teraz pójdziemy otwierać te czanki. Ukośnik czanki. Czyli dojechałem w takim razie do czanka dziesiątego chyba z tego, co widzę. Tak, to. Ósmy. Dziewiąty. I dziesiąty. A, błazenki właśnie. Błazenki ja łowiłem. Nie zapisałem sobie tego. Ja te... A nie, tak. Od x marcina kropka p l mam to zapisane, tylko zapomniałem. Ach, sześćdziesiąt cztery. Naprawdę? Myślałem, że trzydzieści dwa. Dostałem y, jednego błazenka od x marcina kropka p l, ponieważ po prostu łowienie ryb to jest masakra. <laughs> Od samego początku mnie strasznie znudziło. Nie znoszę łowić ryb w Minecrafcie. Jednego błazenka dostałem od Marcina, a drugiego złowiłem sam, minutę później. <clears throat> Więc oto stąd właśnie są te błazenki. Mm. Dobra. No dobra. No to otwieramy. Chunk ósmy. Byle nie było gór. No ale zobaczymy. I co to? No zwykły las, zwykły las. Podlećmy sobie, zobaczmy, czy nie ma jakichś fajnych kopalń. Jest ładny, ładna duża jaskinia i właściwie tyle w temacie. Nadal nie ma żadnego spawnera, co mi się bardzo nie podoba. No ale trudno. Co poradzimy? Lećmy dalej z kolejnym chunkiem. Oby tym razem był spawner. Błagam nie, błagam nie! Dzięki. Ech. Takie to creepery mnie też mordowały w międzyczasie. Dobra. Generować się proszę. Adam, nie spam. Ja ci dam, Kamil. Yy, dobra. Fly. No góry, ale na szczęście nie są wysokie, więc o tyle dobrze. I to chyba jest... Nie, plains. Liście, ale nie, ołkowe. Ym, wyżyny komedii. Dokładnie. Nic tu chyba nadzwyczajnego nie ma. Wręcz jaskiń nie ma. Akurat z braku jaskiń się cieszę, bo strasznie mnie one irytują przy kopaniu. Jest diament na wierzchu, więc spoko. Dobra, i lećmy z dziesiątym chunkiem, słuchajcie. I co też nam się trafi? Znowu góry. O, piszą G Z. Na razie tylko Kamil napisał G Z. Ten, który mnie oskarżał o spamowanie. No dobra. Mm, takie chunki są, no. Powiem szczerze, tak sobie, tak sobie. A, czy tu jeszcze w sumie... O, Jasiu też dziesiąty chunk. No to gratulacje dla niego. O, jest opuszczona kopalnia. No zawsze coś, ale nie ma spawnera. Nie ma spawnera. No kiepsko, kiepsko. Strasznie kiepskie chunki niestety. Ale trudno. Czasem się tak pechowo trafia niestety. No, kiepsko będzie z kopaniem, bo strasznie beznadziejne kilofy mam. Ale cóż poradzimy, no zginąłem. Tak straszliwie zginąłem.
Kurczę, Blaziku, jakkolwiek powinienem... Jakkolwiek powinienem ten nick wymawiać. Łowił błazanki w tym samym czasie co ja. I dalej nie ma, więc chyba miałem szczęście. O, wybuch. Dobra. Gin. No dobra. Yy, mamy z szankami jak mamy. Ja nie wziąłem pochodni. Więc trzeba po nie pójść, oświetlić tutaj. I minimalnie zajmiemy się, myślę, dalej tym mob grinderem, żeby jakoś sensownie wyglądał. Tu pewnie wrzuciłem za życie. To jest jedna pochodnia. A gdzie ich reszta? Nie mam pojęcia, syf mi się tu zrobił straszliwy. Tu jest trochę. Zdecydowanie za mało. Przepraszam, jeśli było słychać łupnięcie. Dobra. Oświetlmy to dalej. Oczywiście potem ja to sobie skopię, jak sądzę, do poziomu tego tam sześćdziesiątego chyba siódmego, czy który tam miał być docelowo. No. A te, ten szkielet to tu co robi? No dobra. W takim razie na zewnątrz i trochę trzeba się tym mob grinderem zająć. Wezmę kobla i ogarniemy, spróbujemy przynajmniej ogarnąć tak, żeby mm, można było w miarę łatwo i w miarę bezpiecznie expić. Yy, kobel jest tutaj. Weźmy stąd. Nie wiem, ile mi się przyda. I tu gdzieś powinny być tak, są półpłytki i są schodki. Nie wiem, co z tego mi się przyda. Profilaktycznie wezmę jeszcze murki. I zobaczymy, co wyjdzie z tego wszystkiego. Wezmę tak, chwila, ten gunpowder w złym miejscu jest. Przełóżmy sobie to tak, tak. A matko, nie umiem poustawić. I tak, dobra. I pójdźmy na dół. Zdążę! Zdążyłem. Dobra, i chodźmy na dół. Schodki już ogarnę sobie ja we własnym zakresie sam. Ale myślę, że grinderek można jeszcze na odcinku chwilę spróbować poogarniać. Chwila, on tu, tu gdzieś to było. Nie, to było wyżej, tu. Tutaj idziemy. Leżą już jakieś tu itemy z mobów. Nie, jeszcze wyżej. Chwila, czyli one, dobra. Mm, czyli w przypadku, kiedy chciałbym je od razu mordować, to one by musiały spadać tu na sam dół. Mm.
Taką opcję też wolałbym sobie przygotować, ponieważ może być nieco przydatna. No właśnie. Leci, nie muszę się przejmować i od razu itemki do mnie trafiają. A żeby nie ginęły od razu, to jak sądzę, musi to następować tutaj. Więc rozkopmy. I zobaczmy, co z tego będzie. Tak, o. Tak, nie zginął. Liczyłem na to, że on będzie na jednego hita, ale no dobra. Na jedno uderzenie. Teraz będzie ok. A jakby tak zrobić niżej to i na poziomie... Jak skoczyłem z góry tutaj, to miałem... Spróbuję w ten sposób. I zobaczymy, czy będą ginąć. Nie, nie ginie. Czyli super. Czyli byśmy to, by się to obniżyło. Nieco. Tak, nagrywam. M S G, lemoniasty. Dobra. Mm, więc w ten sposób byśmy to zrobili. Czyli tu by rozkopać to bardziej. Pozdrowienia dla lemoniastego. Jakby ustawiać się tu, tu bić. O, i tu zablokować. To chyba będzie idealnie. Czy tak bardziej dookoła? Potem to zrobić jakoś tak, żeby to wyglądało lepiej. I chyba będzie super, co? Tylko jakby coś mogło tak spaść. O, i spadło. I na jednego hita, widzicie to? No. Więc jest spoczko. I to byłoby chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Następny odcinek z Chunkblocka planowo za tydzień w środę, a kolejny film według planów w najbliższą niedzielę, a będzie to Świat według Grzyba, czyli seria o szamie admina. No pająk się tam powiesił, ale trudno. A więc trzymajcie się, cześć!